Oczywiście y, jestem bardzo zadowolony z, naszego, z naszej postawy na bloku dzisiaj, y, chociaż nie tylko środkowi blokowali. Y, oczywiście y, skrzydłowi też y, dokładali od siebie. Y, dzisiaj szczególnie Maciek Stępień, <clears throat> nasz rozgrywający. Y, myślę, że y, blok to jest jedna z kwestii, którą naprawdę robi różnicę y, na tym poziomie y, w przypadku naszego zespołu, Legii Warszawa. Oczywiście statuetka M V P cieszy, jednak y, trzeba, nie, nie można zapominać o grze całego zespołu. Y, tydzień mieliśmy rzeczywiście ciężki. Y, czy zadyszka? No może trochę, ale na szczęście udało nam się przepracować porządnie y, tydzień i pokazaliśmy to dzisiaj w sobotę z lekkim przestojem w drugim secie. Na szczęście trzy punkty zostają w Warszawie.
No tak, to na pewno są zawodnicy, którzy już byli ograni w pierwszej lidze. E, szczególnie tutaj atakujący nam napsuł krwi, ale tego się spodziewaliśmy, że będzie e, dobrze grał i będzie rozgrywający, nim, nim dużo grał właśnie. No ale też przyjmujący, no oni też pograli trochę w tej lidze środkowych, mają też bardzo dobrych. No tak naprawdę no widzieliśmy, że to jest solidna drużyna, dobrze grają. E, urywają sety takimi drużynami jak Wrocław, z Tomaszowem ostatnio wygrali, która, który też jest dobrym zespołem. Także spodziewaliśmy się ciężkiego meczu. No, liczyliśmy na pewno na jakieś punkty, bo na każdy mecz jak jedziemy, liczymy na zwycięstwo. Myślę, że z każdym możemy powalczyć. No i tutaj, no cóż, może gdyby trochę w tym ostatnim secie trochę przyjęcie nie siadło w końcówce, też yy, z mojej strony, no to myślę, że moglibyśmy pokusić się o tiebreak i no i na pewno w tiebreaku to już jest loteria. A no jutro, no niestety nie wracamy do Krakowa, jutro gramy mecz w Siedlcach, także no fizycznie może będzie ciężko, zobaczymy, ale też jedziemy no na pewno po zwycięstwo. Też drużyna z Siedlec no teoretycznie na papierze jest lepsza nawet od Legii, ale myślę, że jak dobrze zagramy naszą grę, to, to, to możemy spokojnie wywieźć punkty.
Może od początku zacznę. Dziękuję za gratulacje i e, no, bardzo się cieszę z tych trzech punktów, bo my wiedzieliśmy od początku, że ten listopad dla nas będzie bardzo kluczowym takim miesiącem, jeśli chodzi o, o ten sezon. E, zaczynamy go bardzo dobrze, bo trzema punktami e, i z tego ja się najbardziej cieszę. Druga rzecz, to zgadza się, dzisiaj w, w całym meczu generalnie nie, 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 nie widziałem końcowego raportu, ale spora była przewaga blokiem. Druga rzecz, że dużo, nawet jak gdzieś przechodzi przez ręce, to dużo tych piłek dotykaliśmy i mieliśmy, mieliśmy szanse swoje w kontrze. Drugi set przegrany, ale myślę, że na własne życzenie, bo popełnialiśmy zbyt dużą ilość błędów własnych i graliśmy bardzo niecierpliwie. Chyba chcieliśmy po łatwym pierwszym secie za szybko go skończyć.
I kluczem dzisiaj do tego, wygrania tego spotkania, oczywiście oprócz jakości, czyli serwisu, co jest naszym atutem, i bloku, no to jest utrzymanie spokoju i nie denerwowanie się tam jedną czy dwoma nieudana, nieudanymi akcjami. W drugim secie troszkę było niepotrzebnie nerwowo, ale, ale na szczęście wyszliśmy z tego i, i, i mamy trzy punkty. To bardzo cieszy, bardzo cieszy, bo na to bardzo mocno pracujemy. Tak, fizycznie nie wyglądaliśmy za, za dobrze w tygodniu. Trochę pozmienialiśmy trening, żeby, żeby, żeby chłopcy dzisiaj się czuli w miarę komfortowo fizycznie. To był, to był klucz do dzisiejszego spotkania. Z zewnątrz może nie wyglądało, że mamy, że, że, że ten tydzień tak wyglądał, ale też nie było po akcjach jakichś wielkich, wielkiej radości, wielkiego biegania, wiele, jakby utraty energii. I to też było widać, że właśnie kontrolujemy te emocje i kontrolujemy te siły, co brawo, bo też pokazuje, że jesteśmy w miarę doświadczonym zespołem i, i potrafimy i w takich sytuacjach sobie radzić.